Witam, witam, siemaneczko. Z tej strony Maxim, a to jest urodzinowy odcinek. Tak jest, dwadzieścia dwa lata już mam w tej chwili. E, dokładnie dwadzieścia dwa lata temu się urodziłem. Tak, z tej okazji potwierdziłem maila i dostałem pięć skrzynek Protonium. Co to za mail? Otóż, jak dostaniesz już kod em, na jakiś premium, to pozostaje ci tylko przyznanie z aktywowania maila pięć skrzynek Protonium. Później sprawdzimy, czy kod, który podesłał mi Marcin Cyrodon, e, działa na jeden dzień premium. Wiem, że mogłem to odwrotnie zrobić, że najpierw aktywować premium, potem skrzynki zdobyć, ale nie pomyślałem i niestety nie wiem, jak już to cofnąć, chyba żebym mógł wyrąbać grę. E, najwyżej będę żałował. Wiecie, bogaty jestem. <laughs> Żartuję, nie jestem. I sobie otworzymy. O kurde, ło ty. Nie żałuję, nie żałuję, nie żałuję, nie. Dobre, dobry opening. Nie jest zły. I wam opowiem, co tam mi się przytrafiło jeszcze odnośnie dzisiejszych, dzisiejszych urodzin, ponieważ no, dużo ludzi składa mi życzenia, co bardzo mnie cieszy. Um, o, ja pierdzie. No i to jest to. Protoseeker kolejny, jak fajnie. Powiem wam jedno. Mój ostatni tekst, który używam, mm, że te skrzynki gwałcą mi suty. Wiem, dziwny <laughs> tekst, ale oby nic nie wypadło legendarnego w premium. Chociaż czekajcie! Czemu ja mam odblokowane premium? What the hell? O co tu biega? Chwila, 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 muszę to sprawdzić. Bo nie rozumiem, nie rozumiem tego. Chyba że mi razem z tamtym mailem przyszedł... A, ty chamy, nie napisaliście mi czy... What the hell? Mam zero dni premium. Nie rozumiem, czemu zostało odblokowane mi e, to z premium. Ale najważniejsze jest, że mam kolejny Protoseeker do kolekcji. Mam już cztery. Zbuduję potem coś z nich. No dobra. Mm, cóż, teraz kod od Marcina. E, na ekranie wyświetli wam się jego komentarz z tym kodem. Kod brzmi e, Wright for Light. Hmm, Fright for Light. No dobra, sprawdzi, sprawdzimy, czy działa. E, na urodzinki sobie e, ładnie go H, H, T, for L, I, G, H, T. Hmm, confirm.
Valid promo. Hmm. Chyba, że jeszcze... E, e. Jeszcze raz. Może coś źle napisałem. Wy... Wszystko z dużej. Wiecie, ten kod był napisany pięć dni temu, mógł stracić już ważność i... Dlatego go sprawdzam teraz. Bo niestety nie miałem kiedy nagrywać tego e, odcinka. No i confirm. Nie. Idzie dobrze. Niestety nie działa. Chyba już stracił ważność. Kod na premkę dwadzieścia cztery dla wszystkich. Right for light. No dobra. Chyba stracił ważność ten już kod. Chyba że jakoś źle wpisuję. Napiszcie mi, czy wam działa, czy ja jestem jakimś kretynem i po prostu źle wpisuję. E, taki króciutki odcinek na urodzinki, pięć skrzynek Protonium. No i cóż, e, co ja mam powiedzieć? Powiem, że no wszystkim, co mi składają życzenia, wszędzie, na Facebooku, na YouTubie, na e, każdej innej platformie internetowej czy grach. Kurde, dziękuję wam bardzo. E, bardzo miłe. W es em esach mi też w cholerę ludzi, kurde, e, pisze. To jest bardzo miłe i w ogóle nawet pochwalę wam się, że mm, mój bardzo, kurde, kurde, no po prostu jest taka fajna rzecz, bo mm, Skepson, jeden właśnie z, kurde, największych koksów, jeżeli chodzi o programowanie i e, jeden z ekipy Magic, mój bardzo dobry kolega, zrobił dla mnie edytor, w którym robię zwykle misje. I go tak e, spropagował, <laughs> że e, po prostu wszędzie są moje mordki, wyskakują i wszędzie jest napisane Maxim sto lat. Dziękuję ci za to. E, no i po prostu to jest coś niesamowitego. Aha, i powiem wam, że rok temu dostałem mm, bardzo fajny filmik od administracji Trollcrafta. Nie opublikowałem go, co jest głupie, na moim kanale. Dlatego link macie w opisie. Link będzie tego e, filmiku w opisie, szczególnie sprawdźcie. E, po prostu warto, bo naprawdę głupio zrobiłem, że e, ich nie mm, jakoś więcej nie wyróżniłem. E, to naprawdę miły gest, dziękuję wam za to. E, aha, i na końcu zadanie, e, zadanie dla mnie e, i zdanie. <laughs> Jakub pozdrawia Kasię. No i na razie trzymajcie się, no i cześć.